Powstanie Warszawskie to jedno z najtragiczniejszych wydarzeń w historii naszego kraju. Zginęło w nim 10 tysięcy powstańców oraz około 200 tysięcy cywili. Ofiarom tych tragicznych wydarzeń należał się honor. Zachowanie obecnych władz oraz polityków jest co najmniej niedorzeczne. Zawłaszczanie przez partie polityczne obchodów rocznicy Powstania Warszawskiego jest żenujące. Wszystkie przepychanki związane z apelem smoleńskim, z nieprzyznawaniem prawa niektórym powstańcom do występowania podczas uroczystości jest nie na miejscu i hańbi pamięć tych wspaniałych bohaterów. W szczególności chciałbym się tutaj zwrócić do polityków Prawa i Sprawiedliwości, ażeby zaprzestali kupczenia naszymi emocjami oraz przestali fałszować polską historię. Jeżeli tak dalej pójdzie, to za kilka lat będziemy obchodzić rocznicę Powstania Smoleńskiego w 1944 roku, a okaże się, że to Jarosław Kaczyński był jedną z osób, które prowadziły powstańców do boju. Politycy opozycji nie są w tej kwestii lepsi. Ograniczają się do wrzucania memów na Facebooka oraz robienia sobie zdjęć w przypadku tragicznych okoliczności, jak na przykład zamachy terrorystyczne lub też właśnie obchody Powstania Warszawskiego.